Dzisiaj chcę Ci pokazać prawdopodobnie najlepszy program do nagrywania ekranu na Windows, jaki udało mi się znaleźć. Ten program nazywa się FocuSee i ja mam go już zainstalowanego na moim komputerze i już pokazuję Ci, jak to działa. Jak uruchamiasz FocuSee, od razu masz możliwość wyboru, co chcesz nagrać, czy cały ekran, czy fragment ekranu. Możesz oczywiście używać kamery, mikrofonu, nawet masz tutaj teleprompter. Więc nagramy sobie teraz cały ekran. Już uruchomiłam program i teraz nagrywamy właśnie w FocuSee. Link do tego programu znajdziesz na dole pod filmem. Jest to link afiliacyjny, ale będzie mi bardzo miło, jeśli w niego klikniesz, bo będzie to ogromnym wsparciem dla mojego kanału. Ten program ma niezwykle dużo bardzo fajnych opcji. Jak możesz sobie tutaj zobaczyć, świetnie się nadaje do nagrywania różnego rodzaju poradników, tutoriali, a zaraz Ci pokażę dlaczego i jak wyglądają jego funkcje. Po zakończeniu nagrywania program przenosi mnie od razu do panelu edycji. I to, co mi się bardzo podoba, to to, że mój film już od razu wygląda bardzo ładnie. Już od razu ma elegancko ustawione nagranie oraz kamerę, a także bardzo ładne tło. Tutaj kolor tła można sobie dopasować do swoich potrzeb. Tak samo jeśli klikniemy po prostu na nagranie, to również możemy sobie jego wielkość edytować, możemy sobie zmieniać zaokrąglenia rogów, czy też chociażby cienie, które zostały tu już nadane automatycznie. Ale co jest bardzo ważne, film po prostu wygląda od razu bardzo elegancko. Mamy tutaj masę różnych opcji do wyboru. To, co możesz zobaczyć, to to, że program już automatycznie dodał zoomy, czyli automatycznie dodał zbliżenia w momencie, kiedy kliknęłam na jakiś element, bądź też kiedy uznał, że jakiś element chciałam wyróżnić. Jest to naprawdę super wygodna opcja, bo już nie musisz dodawać tych zoomów ręcznie, tylko program dodaje je automatycznie. Oczywiście zoomy możesz edytować samodzielnie, możesz tutaj dodawać w tym miejscu, które Ty uważasz za stosowne, lub usuwać tam, gdzie Tobie nie pasują, a także wielkość tych zoomów również tutaj w panelu edycji możesz sobie dostosować i nawet zastosować do wszystkich, albo wybrać element, który chcesz właśnie wyróżnić, co jest bardzo, bardzo wygodne. W panelu programu masz do wyboru ogromną ilość opcji. Możesz na przykład ustawić wielkość swojego wideo. W tej chwili mamy ustawioną oryginalną, ale jeśli chciałabym z tego zrobić wideo na przykład na komórkę, wybieram sobie format dziewięć na szesnaście i program automatycznie dopasowuje mi ekran do wyglądu na komórkach. Jak widzisz, pomimo że jest to ekran mojego komputera, dzięki tym właśnie automatycznym zbliżeniom, nawet na komórkach ktoś będzie mógł z łatwością zobaczyć, co klikam, co wybieram. Jest to rewelacyjna, bardzo fajna funkcja. Tych ustawień mamy tutaj bardzo dużo, a oprócz tego możemy oczywiście swój rozmiar wideo również ustawić. Bardzo dużo mamy także ustawień kamery. Tą kamerę automatycznie możemy ustawić zarówno w dolnym rogu, tak jak u mnie, jak i obok filmu. Tutaj tych ustawień jest naprawdę bardzo dużo, więc również możesz sobie je um, poustawiać, a nawet możesz dodać filtr do swojej kamery, żeby na przykład wygładzić Twoją twarz.
To, co mi się bardzo podoba tutaj, to y, opcję poprawy dźwięku. Mamy y, opcję A I do poprawy dźwięku, mamy automatyczne usuwanie szumów, a nawet możemy wybrać automatyczne usuwanie dźwięków ciszy albo takich dźwięków jak e czy y. Jest to naprawdę świetna opcja, z której ja osobiście często korzystam. Możesz oczywiście dodać też swój znak wodny. Możesz właśnie skorzystać z tej funkcji Smart Cut, dzięki której automatycznie wycięte zostaną momenty ciszy i wszelkie takie oddechy i tym podobne rzeczy. Możesz nawet zamiast swojej kamery użyć awatara A I. Ta opcja jest akurat dosyć droga, bo kosztuje kredyty A I, ale możesz nawet tutaj zamiast swojej twarzy wstawić awatara A I. Jeśli chodzi o wady tego programu, największą wadą według mnie jest to, że niestety na obecny moment nie można dodać zewnętrznego filmu do tutaj edycji filmu. Mogę na przykład przyciąć film. Jeśli przytnę ten film i usunę fragment filmu, to wszystkie elementy, które są na mojej osi czasu, automatycznie się przesuną, co jest bardzo wygodne, ale niestety nie mogę do osi czasu dodać zewnętrznego filmu, czyli nie mogę dodać intro albo na przykład podzielić filmu na kawałki i złożyć go w jedną całość. Ta oś czasu jest niestety bardzo uboga, nie jest to super program do po prostu edycji zaawansowanego wideo. Jeśli chodzi o koszty tego programu, program FocuSee możesz mieć już nawet za piętnaście złotych miesięcznie, możesz mieć również wersję lifetime na całe życie. Sam program opłacasz albo jednorazowo, albo właśnie rocznie. Jeśli chodzi o kredyty A I, są one dodatkowo płatne i kupujesz tyle kredytów, ile potrzebujesz. A jeśli chcesz poznać więcej ciekawych narzędzi A I dla małego biznesu, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał.